Duży problem P O E dwa jest to, że dwie rzeczy, na które chyba się miało największe nadzieje, to znaczy self-casting oraz melee, nie czujesz, żeby działały.
No selfcast jest sprowadzony do grania Sparkiem <laughs> w sumie, a melee do grania <laughs> Monkiem.
No. Yep.
Nie wiem, ja nie ja odpaliłem tego Warriora, ale po prostu ja nie mogłem tym grać. Po zagraniu Monkiem nie mogłem patrzeć na tego Warriora.
Mi się nawet fajnie kom- e, kampaniuje wojownikiem, ale w momencie, gdy zszedłem nim do endgame'u, to go porzuciłem.
No to też prawda, że abusowanie heraldów aktualnie w grze jest tak mocne, że kas- kasterzy są dużo za tymi postaciami, które po prostu mają heraldy i mogą z nich dobrze korzystać.
Mhm.
Tylko pytanie, czy zaraz nie dojdą jakieś buffy, które też wybufują casterów do takiego poziomu. Ja czekam właśnie na druida, który zapewne będzie miał jakąś elementalową wersję i może przyniesie jakieś fajne czarki, nawet na casterów.
Słuchaj, moje dumers, mój dumeryzm lekki. Wydaje mi się, że oni mogą teraz wrócić do drawing boardu trochę z druidem i z Huntreską, bo sobie tak myślą, kurde, obie te klasy bardzo mocno bazują na umiejętnościach z base attack time'em, no już wiemy, że się nie przyjęło. <laughs> jak, jak to teraz zrobić, żeby te klasy nie były klapą na release? O.
Czy idzie balans zrównania wszystkich poziomów wojownika?
Znaczy, problemem nie jest power level, problemem jest clunkiness.
No oby nie, bo... <laughs>
Jeśli po prostu zmniejszą ludziom liczby i tak dalej, to też jeszcze nie będzie problem.
Znaczy Warrior, są te buildy, które tapują każdego bossa, nie? I polegają tam na stakowaniu shielda, robieniu tych ścian shieldowych i tego hammera się potem zrzuca na to i to tapuje wszystko.
Mhm.
Dosłownie, nie? Ale tam granie, mapowanie tymi buildami to jest jakaś tragedia. Nie, to dosłownie ja widziałem jeden build na Warriora, który był ok i to był ten, który stakował Area of Effect i Heraldy Fire'owe i był pod autoatak. I to jest no, dziwne, <laughs> że te inne skille były takie sobie.
W moim wymarzonym P O chciałbym, żeby mógł sobie złożyć Titana pod skalowanie A O E, wziąć wszystko na drzewku, co jest możliwe pod A O E i grać Flame Blasta, który detonuje dwa ekrany.
To chyba byłoby teraz realne już, nie? Może zrobić.
No, tylko żeby to jeszcze nie było giga clunky.
Gdybyś mógł używać, kastować tego skilla i wchodzić. Bo ty nie masz teraz chodzić, nie? Jak, jak kastujesz Flame Blasta.
Możesz, po prostu masz bardzo duże penalty, ale możesz.
Jesteś...
On jest tak zrobiony, że jak go kastujesz na sobie, a nie na Solar Orbie, to jest dużo wolniejszy. Mogliby zrobić, nie wiem, alt quality Flame Blast, który by działał odwrotnie, że jak go kastujesz na sobie, to jest szybszy.
Wiesz, z czym to może być jeszcze problem? Bo ty jak grasz na przykład casterem albo rangerem, nawet jak grasz w sumie melee trochę, to najbardziej efektywne granie tym jakby czymkolwiek to nie jest trzymanie guzika, tylko tapowanie guzika.
Mhm.
Nie wiem, czy grałeś, jak grałeś rangerem, czy tapowałeś, czy trzymałeś guzik?
Na przykład prawy guzik od jakiegoś tam ataku.
No wiem, o co ci chodzi, że chodzi ci o omijanie, tak, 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 ale no często trzymam tak czysto dla wygody po prostu, że nawet jak wiem, że jest nieoptymalnie, to tak mi wygodniej.
Animację przerywasz. A jak przytrzymasz guzik... Okej. Ale to właśnie jest chyba problem z tymi tymi.
Czekaj, jest, jest animation cancellation w PoE?
Tak. Jak klikasz na Rangerze, to normalnie stepujesz w międzyczasie. Ludzie, jak do mnie przychodzili na streama, bo ja zaczynałem Rangerem w ogóle, to oni się pytali, czemu ja nie mam animacji ataku na przykład.
Mhm.
<laughs> Bo
No, nie, nie jestem fanem animation cancellation, bo to jest, to jest jakby często rzecz, która po prostu wychodzi gameplayowo, no bo łatwiej jest tego nie ogarniać X D, ale potem właśnie przez to do jakichś absurdalnych rzeczy dochodzi w minma- w min-maxingu.
no ale to
Nie wiem, w E S O jest to na przykład totalną plagą, że masz na przykład całe rotacje, które nie działają, jeżeli na przykład nie używasz animation cancellingu.
to w PoE to jest o tyle problem, że na przykład jak weźmiecie sobie kusznika, nie? I porównacie sobie go do bowa, to animacja przykładania kuszy do oka, bo on tak ma taką animację, jest na tyle długa, że kusze to są gorsze łuki, po prostu.
Mhm.
Mhm.
Przez to, że sama animacja przykładania kuszy do oka trwa tyle i nie możesz jej dobrze skancelować, gdzie łuk po prostu na, podnosi ten łuk, strzela i tyle.
Mm.
I ta animacja jest trzy razy szybsza.
Czyli taki wind-up time, zanim w ogóle zacznie strzelać.
Tak, dokładnie tak. Jest bardzo odczuwalne na tych niższych poziomach. Może potem to się gdzieś zatraca, jak masz już dużo, dużo attack speeda, nie? Ale na bole to jest od razu. No, Agnamaru właśnie to mówiłem, nie? Że być może na tym wyższym poziomie to już się zatraca, ale na tym niższym to jest giga odczuwalne.
O kurde, podejrzewam, że tego nie naprawią, aczkolwiek animation, animation cancellation jest zawsze, kurczę, czymś niepożądanym.
No tak samo, tak samo masz z kastowaniem Sparka, nie?
No tak, tak, no wiem właśnie.
Trzymanie guzika jest bez sensu, dosłownie. Tapowanie wychodzi ci dużo lepiej. Granaty są słabe? Nie, granaty są fajne. Tylko trzeba je dobrze zeskalować. Ja to czekam.
W ogóle jak myślicie, kiedy, kiedy się doczekamy jakiegoś reseciku po E dwa? Tak mam wrażenie, trochę zaczyna, zaczyna mi się taki doomer w tym trochę robić, bo mam wrażenie, że mają lekką obsuwę względem tych wszystkich planów, co chcieli realizować w Early Accessie.
Po po jeden musi być.
No na początku powiedzieli tak, między... <laughs> Generalnie nie wiem, co oni myśleli, jak powiedzieli, że biorą pod uwagę, że sześć miesięcy w Early Accessie, to w ogóle to, to, to jakaś odklejka.
No, to, to teraz to już w ogóle się wydaje totalnie nierealne.
zero procent szans, tak, ale...
Oni powiedzieli, że sześć miesięcy będzie tylko w Early Accessie?
Tak.
No chyba ich po...
Powiedzieli, że planują sześć miesięcy, ale że najwięcej czasu, ile sobie dają, to końcówka dwa tysiące dwudziestego piątego. Ale...
Nie, no oni to na grudzień wypu-, ja nie sądzę, żeby oni to wypuścili przed
Nie.
Tak, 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 ale jak
grudniem, kurde.
No, no, no.
powiedzieli to pół roku, to po prostu nie wiem, no to jak z politowaniem uśmiech się pojawił na twarzy, no zero szans.
Chociaż jakby teraz zrobili tak, że wypuszczą ci Ligę P O E jeden, dadzą miesiąc na P O E dwa, to możliwe, że oni wypuszczą więcej postaci niż tylko te dwie.
No.
Że po prostu nastakują więcej rzeczy w jednym momencie, nie? I to mogło być w sumie możliwe, że, że po pro-, bo oni też muszą to tak rozegrać, żeby puścić ligę w P O E jeden i żeby liga w P O E dwa jakby nie kolidowała z tym w jakiś sposób, no bo to będzie Robienie sobie samemu pod górkę, no dosłownie.
No.
Nie patrzę na te twoje buty, to jest, jak to jest silna mechanika.
No, a kiedyś człowiek się dziwił, że się dziewczyny zachwycają butami. Mi się podobają te buty, bo one są przede wszystkim wizualnie satysfakcjonujące.
O.
To jak pęcznieją te moby, wygląda super.
Tutaj taki widz przyszedł i napisał u mnie na czacie, że oni nie wypuszczą już po jeden, bo mi się to nie opłaca. Jak wam się <laughs> podoba taki taki widz?
Nie, no to w ogóle jest odklejka. No ja, ja wczoraj też w ogóle rozmawialiśmy o tym, ja to widzę tak, nie? Że nawet gdyby oni mieli konkurent playerów, nie wiem, pięćdziesiąt tysięcy, to nadal by mi się prawdopodobnie opłacało, bo mogą sobie przerzucać, nie wiem, asety, animacje, mnóstwo rzeczy z, z, z arty trzy D, arty dwa D, wszystko mogą przerzucać z dwójki, bo mają tak zbudowaną infrastrukturę, a zależy ci jako dev, żeby trzymać ludzi w swojej tej takiej bańce, można powiedzieć, żebyś ty myślał i żył po.
Tak. To nie wydaje ci się, że następna liga w P O E jeden może być największą ligą, gdzie najwięcej ludzi przyjdzie, bo ludzie po prostu będą ciekawi?
Rel.
No jest taka szansa. Szczególnie, że też dużo ludzi już jest zmęczonych chyba mimo wszystko aktualnym już endgame'em i bardziej większość osób, które gra, to są ludzie, którzy bardziej niż tryhardują endgame, to robią sobie nowe postacie w kampanii.
Uczą się. No.
Więc wydaje mi się, że dużo osób może być po prostu ciekawe, że w sumie i tak aktualnie się w P O E dwa nic nie dzieje, to w sumie zobaczą, co, co chodzi z tym P O E jeden, skoro i tak jest za darmo.
W ogóle na całym rynku hack and slash nic się aktualnie nie dzieje, nie? Jest taka posłucha.
No to prawda.
Nic, nigdzie. W żadną stronę się nie dzieje.
Powiem wam, że ja u siebie widzę, jak... Okej, bo bardzo dużo osób chce to P O E jeden i mam wrażenie, że ten hype na nowy P O E jeden się udziela graczom P O E dwa. U mnie przynajmniej. Że tak gracze tacy, którzy nigdy nie grali w jedynkę, sobie tak mówią, kurde ty, to może spróbuję. U mnie bardzo często się pojawia w ostatnich dniach na przykład, czy, czy opłaca się teraz zacząć w P O E jeden, czy poczekać na nową ligę, czy masz jakąś radę, jakbym miał startować teraz w P O E jeden po raz pierwszy. To mega dużo tego jest u mnie na czacie w ostatnich dniach.
Ja w sumie nie wiem, może sobie obczaję też faktycznie z ciekawości. Zależy, co się będzie w P O E dwa też działo, ale no nie wydaje mi się, żeby coś dużego się działo właśnie w P O E dwa, tak nie wiem, do dwóch tygodni, miesiąca po wyjściu nowej ligi P O E jeden.
No, ja myślę, że oni miesiąc dadzą na spokojnie. Oni też wiedzą, jakie statystyki są, nie?
No pewnie tak będzie. No będą, będą też mieli argument, żeby jakby dłużej popracować nad tym, a nie coś wysrywać na szybko.
Nadal nie widzę się w pojedynce. Warto zagrać P O E jeden, chociażby po to, żeby zobaczyć, co P O E jeden robi lepiej i to ci daje taki pogląd na to, co może się poprawić w dwójce. Tak czysto nawet z tej strony, nie?
Gdyby tylko dali tą, tą kamerę w jeden. Nie obraziłbym się. Tak z trzydzieści procent. No, pięknie by było. Tado nie wprowadzą niestety, no bo gra jest na chyba szesnaście Jak on się nazywał? Ruch jest w szesnaście stron tylko, po jeden. Ta siatka taka z Diablo dwa.
Mhm.
W osiem i to nie dałoby się po prostu tego zrobić.
Ale piękny piruecik zrobiłeś, Piotrek, dla widza.
Nie, bo się zastanawiam, czy tak nie ma w dwójce, tak?
Nie, w dwójce masz, to wsadem się poruszaj, to będziesz widział, czy masz taki ruch.
Nie no, co ty, nie no.
Masz dużo większą wolność.
Okej.
Masz szes-, szesnastkowy chyba jest w P O E dwa, albo w ogóle dowolny?
Jest za wolno, mi się wydaje.
Okay. Super shy.
Poje... Przecież w P jeden da się grać padem niby.
Chyba, chyba pełne trzysta sześćdziesiąt masz.
No właśnie.
No najłatwiej było na padzie zobaczyć, no tak naprawdę, a nie na, nawet w napadzie byłoby łatwiej niż na wsadzie, to zawsze widać lepiej. W napadzie widać lepiej niż na wsadzie ten zasięg ruchu faktyczny.
A nie boisz się, że w jedynce i dwójce będą same ligi, oni to zapowiedzieli.
Nie, nie zapowiedzieli tego.
Że w P E dwa li-, nie, że w P E dwa będą przy-, do P E jeden będą przychodziły ligi z P E dwa?
Nie, to były teoretyzy... To, to kojarzę, że to dużo osób teoretyzowało, jak mogłyby wyglądać, ale oni nie potwierdzili tego nigdy.
Kurde, mi się wydawało, że oni mówili o tym, że mi się przyśniło.
Znaczy bardziej mówili chyba po prostu o tym, że no może być jakaś liga, która powtarza się w jednej grze i w drugiej, ale że będzie inna trochę. Bardziej na takiej zasadzie. P O E dwa nie wpłynie na P O E jeden, no bo nie wpłynęło, no bo no zobacz, nie zmieniło się nic z P O E jeden.
Podoba mi się, jak Piotrek się śmieje i aż tłumik działa tak, że cię wytłumia nagle.
Właśnie, Pidżam, jako dad gamer nie, ty powinieneś trzymać, a nie tapować. Nie po ojcowsku grasz.
Mm.
Ej, kurde, Pidżam, to ty, na, na ciebie nie mogą grać karty.
Nie mogą. Prze?
Jesteś ultimate nemesis dot gamerów.
Tak, ja, ja jestem w ogóle jedną, jestem kartą pułapką, bo ludzie mówią, no, bo wy t-, ciągle gracie, nie macie rodziny, ani nic.
<laughs> Nemesis.
A mówię tak, ja chodzę normalnie na etat do pracy.
No tak, no właśnie, jeszcze chodzisz na etat do pracy, no.
Ja mam <laughs> żonę i dziecko. Jestem kontrą na dat gamerów.